Witam Was w kolejnym filmie. Tym razem na warsztat bierzemy monitor o przeznaczeniu typowo biurowym, jednakże w rozsądnych widełkach cenowych. Jednocześnie stosunek ceny do jakości wypada tutaj mocno na stronę użytkownika. Zapraszam Was na test i prezentację Philipsa dwadzieścia siedem B dwa U sześćdziesiąt dziewięć zero trzy. Zacznijmy od tego, co w opakowaniu, czyli przewód zasilający, Thunderbolt cztery, H D M I oraz DisplayPort. Dodatkowo papierologia, ale co ważne, mam dokument i parametry fabrycznej kalibracji. Podstawa wykończona tworzywem sztucznym, daje ona możliwość obrotu na boki. Trzpień w większości jest aluminiowy, ale również wykończony plastikiem. Całość łączy się ze sobą ręczną śrubą, potem wpinamy w monitor i gotowe. Wygląd zewnętrzny bardzo mi przypadł do gustu. Podstawa wykończona na srebrno daje poczucie takiej lekkości. Ogólnie całość jest bardzo fajnie wykończona. Z tyłu logo Philipsa, przetłoczenia w matowym plastiku. Przód monitora to bezramkowa matryca z dolnym panelem, dość szeroki o czarnej matowej fakturze, po środku miejsce na czujniki oraz wypukłe logo. Po prawej stronie pięć przycisków sterujących i biała kontrolka. Możliwość regulacji to piętnaście centymetrów góra-dół, kąt pochylenia od minus pięciu do aż trzydziestu stopni, obrót całości to sto osiemdziesiąt stopni w każdą ze stron, natomiast na piwocie dziewięćdziesiąt stopni również w każdą ze stron. Jeśli wolicie uniwersalny uchwyt, to standard VESA sto na sto milimetrów również się tutaj znalazł. Złącza, jakie znajdziemy na tylnym panelu, to kolejno złącze zasilające z fizycznym włącznikiem, dwa porty H D M I dwa zero, DisplayPort jeden cztery, dwa złącza Thunderbolt cztery z Power Delivery, jedno do piętnastu watów, drugie do aż dziewięćdziesięciu sześciu, U S B C, dwu i pół gigabitowy LAN oraz dwa złącza U S B trzy dwa generacji drugiej w typie A. Dodatkowo kolejny panel ze złączami znajduje się po lewej stronie, patrząc od przodu, od góry wyjście audio jack, kolejne U S B C z ładowaniem piętnaście watów oraz dwa złącza w typie A trzy dwa generacji drugiej, z czego jedno również z ładowaniem. Mnogość portów nie jest tu przypadkowa, ponieważ mamy wbudowany przełącznik K V M, o którym powiem szerzej w dalszej części filmu. Na pokładzie dwa głośniki, każdy o mocy trzech watów i coś dodatkowego, co jest super, a nie spodziewałbym się tego w biurówce, czyli rozkładany uchwyt na słuchawki, który dodatkowo jest bardzo dobrej jakości.
Przejdźmy teraz do matrycy, a jest to I P S o przekątnej ekranu dwadzieścia siedem cali, rozdzielczości cztery K, czyli trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt pikseli. Odświeżanie siedemdziesiąt pięć herców, jasność trzysta pięćdziesiąt kandeli na metr kwadratowy, czas reakcji cztery milisekundy w odcieniach szarości. Szczegółowe parametry macie podane w tej chwili na ekranie. Skoro cechy zewnętrzne mamy już omówione, to przejdźmy do tego, co oferuje O S D. Zaczynamy zakładką Power Sensor, czyli czujnik obecności użytkownika, który wygasza ekran podczas naszej nieobecności. Do tego mamy regulację odległości tak, aby łapał nas prawidłowo. Następnie mamy Light Sensor, czyli czujnik oświetlenia. Tryb Low Blue, czyli redukcja światła niebieskiego. Następnie źródło, czyli macie wyjście obrazowe. Kolejna zakładka obraz i tutaj mamy możliwości dostosowywania jakości wyświetlanego obrazu. Smart Image, czyli kilka predefiniowanych ustawień obrazu. Mi najbardziej odpowiada Smart Uniform, czyli takie samodostosowanie i tutaj akurat we wszystkich Philipsach, jakie miałem, sprawdzało się to bardzo dobrze. Dalej ustawienia synchronizacji, jasności, kontrastu, ostrości, czasu reakcji, funkcji Smart Contrast, gammy, obiegu pikseli oraz overscan. Kolejna zakładka to możliwość wyświetlania dwóch źródeł obrazowych w jednym czasie, czyli Picture in Picture lub Picture by Picture. Możliwości oczywiście dostosowania położenia oraz które źródło obrazowe zajmuje które miejsce w naszym dzielonym obrazie. Kolejna zakładka to dźwięk, czyli głośność, wyciszenie i źródło. Następnie mamy kolor, czyli temperatura i tryb S R G B. Kolejna zakładka to język, ustawienia O S D, czyli pozycja, przeźroczystość interfejsu, czas wyświetlenia. W tym miejscu też możecie sobie zdefiniować user key, czyli własny skrót na przycisku. Dalej ustawienia U S B oraz K V M. Ostatnie to ustawienia ogólne, czyli jasność kontrolki, powiadomienie o rozdzielczości, tryb Thunderbolt, reset ustawień oraz informacje o produkcie. Skoro cechy wewnętrzne i zewnętrzne mamy już omówione, to przejdźmy do oceny jakości wyświetlanego obrazu. Zacznijmy od naszej siatki. Tutaj bez najmniejszych odchyleń, dlatego od razu przechodzimy dalej. Głębokość czerni jak na ten rodzaj matrycy stoi naprawdę na wysokim poziomie. Tak samo jak równomierność podświetlania. Naprawdę minimalne cienie, ale trzeba się bardzo mocno przyjrzeć. Odległość kolorów całkowicie bez problemu. Gradient na bardzo dobrym poziomie, linie są ledwo widoczne.
Test ostrości zdany perfekcyjnie i jest to pierwszy monitor w moich filmach, który uzyskał najwyższą możliwą ocenę w tej kategorii. Kąty widzenia naprawdę na wysokim poziomie. Ostatni test, czyli czas reakcji. Smużenie jest zdecydowanie odczuwalne dla oczu i jest to najgorsza cecha tej matrycy. Niemniej jednak monitor uzyskał ocenę osiem i dziewięć dziesiątych i jest to najwyższa przyznana do tej pory. Od strony już takiej praktycznej użytkowania to Thunderbolt cztery robi tutaj największą robotę, a jednocześnie jego podwójna ilość. Do wejść w monitorze mogę sobie wpiąć cztery urządzenia na U S B, kabel sieciowy, a nawet szeregowo kolejny monitor. Jednocześnie przesyłam obraz na oba te monitory, przechwytuję dźwięk, ładuję laptopa do dziewięćdziesięciu watów. Wszystko jednym kablem. I działa to też w ten sposób, że jeśli drugi monitor szeregowy będzie miał huba U S B i będzie coś do niego wpięte, to to również pojawi się w naszym systemie. Dodatkowo mamy tutaj wbudowany przełącznik K V M. Co to oznacza w praktyce? Możemy mieć jeden monitor, do niego wpięte wsz-, przez U S B-ki wszystkie peryferia, klawiaturę, myszkę, e, dysk przenośny, drukarkę na U S B, co tam sobie chcecie. E, I taki zestaw podłączamy równocześnie do dwóch komputerów. Jak to działa w praktyce? Pod monitor wpinam myszkę, klawiaturę, dodatkowo pendrive'a i LAN, żeby Wam to lepiej zobrazować. I teraz ten zestaw wpinam przez Thunderbolt do mojego Della. Teraz po H D M I wpinam drugiego laptopa. Może być to też komputer stacjonarny, nieważne. Dokładam do niego kabel U S B C. Wyłączam Wi-Fi na obu laptopach. I teraz jak monitor wyświetla źródło Thunderbolt, to peryferia są widoczne dla Della. Mamy internet po kablu wpięty w monitor. W momencie, gdy zmienię źródło na H D M I, wszystkie funkcje wędrują do H P. Na Dellu rozłączyło internet, bo LAN z monitora zasila w tej chwili drugi komputer. To jest super, nie każdy z tego skorzysta. E, ja powiem szczerze, nie sądziłem do tej pory, że czegoś takiego potrzebuję. E, zresztą robiłem kiedyś film, e, o urządzeniu K V M takim na U S B. Możecie sobie obczaić, podrzucę Wam link. W tym przypadku mamy tutaj jakby to samo z większymi możliwościami, tylko automatyczne i wbudowane w monitor. Pod kątem już takiego zwykłego użytkowania to powiem szczerze, że naprawdę sprzęt dość przyjemny. Cenowo dwa tysiące może się to wydawać sporo jak za sam monitor, ale nie tej jakości. Oprócz tego, że matryca jest super, ja jestem naprawdę zaskoczony, bo myślałem, że wypadnie tak naturalnie, bez emocji, a tu jednak efekt wow.
Mi osobiście połączenie cztery K z rozmiarem dwadzieścia siedem cali bardzo pasuje. Mam większy obszar roboczy z możliwością jeszcze regulacji skalą w Windowsie. Do tego mamy wartości dodane jak właśnie Thunderbolt, LAN, K V M, wszechobecne porty z ładowaniem, łatwy dostęp do bocznego huba oraz fajny dodatek w postaci właśnie uchwytu na słuchawki. Ale jak w każdym produkcie oczywiście są elementy, które mi nie pasują, e, tak jak brak informacji, kiedy nasz monitor jest na wprost. Dodatkowo całość mogłaby być nieco sztywniejsza, e, bo jak widać przy próbie używania przycisków całość delikatnie się buja na boki, tak samo przy odwieszaniu słuchawek. Ale wiadomo, podstawa to część wymienna. Mamy VESA, możemy sobie w prosty sposób użyć jakiegoś zewnętrznego, uniwersalnego uchwytu i ja takie rozwiązanie wybrałbym dla siebie. Jeszcze jedna kwestia warta omówienia, bo ja osobiście szukając informacji na ten temat trafiałem na różne parametry i nie wiedziałem, które są prawdziwe. Chodzi tutaj o odświeżanie. W kilku sklepach podają, że jest to sześćdziesiąt herców, w innych siedemdziesiąt pięć. Ja nie byłem w żadnym stanie w ustawieniach osiągnąć tych siedemdziesięciu pięciu, maksymalnie mogłem ustawić sześćdziesiąt, niezależnie na którym wyjściu to próbowałem. Z kolei na stronie Philipsa widziałem obie te wartości w różnych miejscach w tabelce. Nie wiedziałem, o co chodzi, ani nie mogłem nigdzie po forach znaleźć odpowiedzi na to pytanie, więc zapytałem mojego eksperta od produktów Philipsa. I już wiem, obie te informacje są prawdziwe. Ten panel jakby natywnie ma potencjał na siedemdziesiąt pięć herców, ale software'owo jest zaimplementowane sześćdziesiąt. Żeby wyciągnąć te siedemdziesiąt pięć, musielibyście go jakoś podkręcić, sflaszować czy jakoś tam kombinować. E, tak więc dla dobra sprawy przyjmujemy, że jest to sześćdziesiąt herców, ponieważ tyle ustawicie w systemie. Czy da się na tym grać? Oczywiście, że się da. Dla okazjonalnego grania każdy monitor tak naprawdę będzie dobry. Nie rozumiem tego podejścia, że na którymś to się nie da. Przecież jak uruchomię grę, to nagle nie będzie tylko czarny ekran. No nie, bo oczywiście proplayerzy się z tym nie zgodzą, ale to też nie jest sprzęt do tego typu przeznaczenia. Dla mnie okazjonalnego gracza nie ma to totalnie znaczenia. Kolorki są fajne, odczucia z gry tak samo. Do oglądania filmów też jak najbardziej bardzo fajna opcja, bo mamy też wbudowane głośniki, które są nawet znośnej jakości, ewentualnie jakiś soundbar i macie po prostu domowe centrum rozrywki. Ze swojej strony gorąco polecam, jeśli dużo pracujecie i oczekujecie większych możliwości, wygody, funkcji, to ten model jest właśnie dla Was. Dziękuję za możliwość przetestowania tego sprzętu, a my widzimy się w kolejnych produkcjach. Do zobaczenia.